Mister Nikt.
È in ritardo.
Spóźnia się.
Il treno partirà fra pochi minuti.
Pociąg odjeżdża za kilka minut.
Perché non è ancora arrivato Uomo Tigre?
Czemu nie ma jeszcze tygrysiej maski?
Mm, non saprei.
Nie wiem.
Mi vorrei sbagliare, ma temo che Uomo Tigre non partirà più con noi.
Chciałbym się mylić, ale tygrysia maska chyba z nami nie pojedzie, czuję to.
Vuoi forse dire che entrerà nella Lega Mondiale dei Lottatori Mascherati?
Chcesz powiedzieć, że przystąpi do Światowego Związku Zamaskowanych Zapaśników?
Mai! Uomo Tigre non tornerà a combattere con quelle bestie sanguinarie.
Nigdy. Nie będzie już walczył z tymi krwiożerczymi bestiami.
Ecco che arriva.
Idzie.
Oh, bene, Uomo Tigre.
To dobrze, tygrysia masko, martwiliśmy się twoim spóźnieniem.
<laughs> Eravamo tutti preoccupati per il tuo ritardo.
Na szczęście jesteś.
Ma ora sei qui. Bene, andiamo.
Jedziemy.
Dunque, vediamo un po'.
Sprawdźmy jeszcze...
Eh, Baba, Baba, devo parlare.
Baba, muszę z tobą pomówić, tak?
Sì?
Ecco,
To znaczy...
Che c'è, Tigre?
Mów prosto z mostu.
Sputa il rospo.
Nie chcę już walczyć w Światowym Związku Zapaśniczym.
non voglio più continuare a combattere nella Lega Mondiale, Baba.
Co takiego?
Cosa hai detto?
Cosa? Sei impazzito?
Oszalałeś?
Mi spiace, mi spiace molto.
Przykro mi bardzo. To wszystko, co umiesz powiedzieć?
È tutto quello che sai dire. Fermo, Inoki, aspetta.
Chwileczkę.
Tigre ha scelto di combattere nella Lega dei Lottatori Mascherati.
Wybrałeś turniej zamaskowanych zapaśników.
È inutile nasconderlo, è così.
Nie będę tego ukrywał. Choć przyszedłeś z jaskini tygrysów, zawsze wierzyłem, że zdołam cię zmienić.
Nonostante sapessi che tu venivi da Tana delle Tigri, ho sempre sperato di cambiarti, uomo tigre.
Nie jesteś już taki jak dawniej.
Non sei più quello di prima. Hai giurato di essere un lottatore leale.
Przysiągłeś walczyć fair.
Se farai quel torneo dovrai batterti con onestà.
To dotyczy także tego turnieju.
Organizziamo un combattimento leale fra le due leghe e tu ti batterai con noi.
Zorganizujemy spotkania między obydwoma związkami i walcz po naszej stronie.
No, non è possibile, Baba.
To niemożliwe, baba.
Dimmi almeno perché lo fai.
Podaj przynajmniej przyczynę.
Non sarà una questione di soldi, Tigre.
Nie chodzi o pieniądze, bo jesteś bardzo bogaty.
Tu sei molto ricco.
Anche tu lo sai.
Ty też. Boisz się, że będę bogatszy od ciebie?
Hai paura che diventi più ricco di te?
Cosa?
No wiesz?
Tu non sai cosa dici, uomo tigre.
Nie pleć głupstw, tygrysia masko.
Addio. Spero soltanto che tu non debba pentire.
Mam nadzieję, że nie będziesz żałował.
Addio, uomo tigre.
Żegnaj, tygrysia masko.
Ascolta, Baba.
Posłuchaj, baba.
Mi spiace, Baba.
Wybacz mi, może kiedyś mnie zrozumiesz.
Spero che un giorno mi capirai.
Voglio quel premio di centomila dollari.
Chcę zdobyć te sto tysięcy. To mi potrzebne na operację dla Tisuro.
Ho bisogno di quei soldi per far operare Kizuro. Del resto, prima o poi dovrò incontrarmi con la tana delle tigri.
Zresztą i tak kiedyś czekałaby mnie walka z jaskinią tygrysów.
Perdonami.
Przebacz mi, baba.
Ora sono di nuovo solo.
Teraz znowu jestem sam.
Ho apprezzato molto il vostro comportamento e la vostra amicizia.
Nie zachowaliście się jak przyjaciele.
Ah, eh, scusi, uomo tigre, come mai non è qui per Baba e gli altri?
Tygrysia Masko, czemu nie wyjechał pan ze swoimi kolegami?
E non deve partecipare anche lei al torneo della Lega Mondiale?
Wycofał się pan z udziału w turnieju Światowego Związku Zapaśniczego?
Ho abbandonato.
Zrezygnowałem.
Oh, non posso crederlo.
Nie do wiary, był pan faworytem.
Era lei il lottatore favorito.
Skąd taka decyzja?
Perché l'ha fatto?
Będę uczestniczył w turnieju zamaskowanych zapaśników.
Entrerò nel torneo della Lega dei lottatori mascherati.
No, vuole dire che combatterà contro quegli animali.
Zamierza pan walczyć z tymi bestiami, naprawdę?
Davvero, uomo tigre? Un momento, aspetti, aspetti.
Proszę zaczekać, jeszcze jedno pytanie.
Vorrei farle un'altra domanda. Oh. Oh. Che cos'hai? Ehi, ehi, cosa c'è?
Co ci się stało? To nie człowiek, ma oczy tygrysa.
Quello non è un uomo. I suoi occhi sono quelli di una tigre.
È l'uomo tigre.
Tygrysia maska. To on.
Però non sembra molto grosso.
Nie jest zbyt potężny.
Non è la quantità, ma la qualità che conta.
Odwaga i zręczność bardziej się liczą niż prymitywna siła.
Il coraggio e l'abilità valgono più della forza bruta.
È stato battuto solo una volta, è il più grande.
Przegrał tylko jedną walkę, jest najlepszy.
Oggi sono amato da tutti.
Dziś wszyscy mnie lubią, ale jutro? Zdrajca! Zabić zdrajcę! Zdrajca!
Traditore!
Traditore! Uccidete il traditore!
Traditore!
Prendetelo! Traditore!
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 Prendete il traditore!
Traditore!
Domani mi odieranno.
Jutro będą mnie nienawidzili.
Mi chiameranno traditore, diavolo giallo.
Nazwą zdrajcą, żółtym demonem.
Ah, vorrei tanto dire a Baba come stanno le cose, ma non mi capirebbe.
Bardzo chciałbym wytłumaczyć ci wszystko, baba. Może zrozumiałbyś, ale nie ma czasu na długie wyjaśnienia.
E non c'è tempo per le spiegazioni troppo lunghe. Ma forse un giorno tutto sarà chiarito.
Pewnego dnia dowiesz się wszystkiego.
Ma se voglio veramente aiutare gli orfani, dovrò sopportare anche questo.
Skoro mam pomagać sierotom, muszę przejść przez tę próbę.
W końcu jest tak, jak chciałem, tygrysia masko.
Finalmente ho ottenuto ciò che volevo, uomo tigre. Il torneo dei lottatori mascherati segnerà la tua fine come persona e come lottatore.
Turniej zamaskowanych zapaśników zwiastuje twój koniec jako zawodnika i człowieka. To tylko kwestia czasu.
Ormai è solo questione di tempo.
Za kilka dni zostaniesz ostatecznie pokonany.
Tra qualche giorno sarai definitivamente vinto.
Moim zdaniem przyczyną decyzji tygrysiej maski są pieniądze. Jedyne możliwe wytłumaczenie to owe sto tysięcy dolarów. Suma jest znaczna, nikt nie zaprzeczy, ale co pomyślą jego kibice, zwłaszcza dzieci? Wycofał się z drużyny zawodowych zapaśników japońskich. Dlaczego?
Se Naoto è veramente l'uomo tigre, perché, perché ha bisogno di tanto?
Jeśli Naoto jest naprawdę tygrysią maską, na co potrzebuje tyle pieniędzy?
È vero, ha speso molto per noi, ha riscattato la casa degli orfani, compra sempre noi regali, ma l'uomo tigre guadagna i soldi con i suoi combattimenti.
Fakt, że wydał na nas dużo. Wykupił sierociniec, obsypuje nas prezentami, ale jest bogaty, zarabia na swoich walkach, a może kocha pieniądze, bo dają władzę?
Forse ama tanto il denaro perché gli dà potenza e sta mettendo a repentaglio la sua vita per questo.
Miałby dlatego narażać życie? Bzdura, nie uwierzę w to.
No, non posso crederlo. E allora perché?
A więc czemu Naoto?
Perché, Naoto? Hai sempre aiutato i bambini poveri, il tuo animo è gentile e disinteressato.
Zawsze pomagałeś ubogim dzieciom, jesteś człowiekiem bezinteresownym.
O forse pensi di aiutarli tutti, ma non è possibile.
A może chcesz pomóc wszystkim? To niemożliwe.
Naoto, ti prego, non rischiare la tua vita.
Naoto, proszę, nie narażaj swego życia, pomyśl o tych, którzy cię kochają.
Pensa anche a quelli che ti vogliono bene. Ti prego, Naoto.
Proszę. Mili Państwo, dziś pierwszy dzień turnieju Związku Zamaskowanych Zapaśników. Właśnie wchodzą. Człowiek lew. Mumia egipska. Złota maska. Mister Nikt. Dracula. Szatan. I wreszcie tygrysia maska.
Sono solo contro me.
Sam przeciwko wszystkim.
Ce la farò.
Czy dam radę? Tygrysia masko, czemu zdradziłeś? Sprzedałeś się dla pieniędzy. Zawiodłeś nas, zdejmij maskę. Przestańcie, co to ma znaczyć?
È il nostro omaggio, un pensiero di Tana delle Tigri.
Prezent od jaskini tygrysów.
Ogni funerale che si rispetti deve essere commemorato con molti fiori.
Żaden przyzwoity pogrzeb nie może się obyć bez mnóstwa kwiatów.
Ne sei certo?
Jesteś pewny?
Per quanto mi riguarda, tu sei già un uomo morto, quindi ho dato disposizioni per il tuo funerale.
Dla mnie już nie żyjesz, dlatego wydałem dyspozycję co do twojego pogrzebu. Sprzedawczyk! Zdrajca!
Nemici sul ring.
Wrogowie na ringu, wrogowie na trybunach,
Nemici nel pubblico. E l'arbitro?
a sędziuje mister X.
Mister Che stupidaggine sto facendo.
Popełniłem wielkie głupstwo. Chyba oszalałem.
Devo essere impazzito.
Un attimo di attenzione, signore e signori, questi combattimenti saranno privi di regole, quindi ammesso ogni colpo.
Proszę Państwa o chwilę uwagi. Podczas naszych walk nie obowiązują żadne przepisy, zatem każdy chwyt jest dozwolony.
Non esistono falli.
Każdy faul, a więc to mordercza walka.
Gioco mortale.
Signore e signori, stiamo per assistere a un combattimento senza limitazioni.
Panie i panowie, będziemy świadkami walki bez żadnych ograniczeń.
È la prima volta che si svolge un simile torneo.
Tego rodzaju turniej odbywa się po raz pierwszy.
Che ve ne pare, gente?
Ludzie, mamy świetną okazję przekonać się, kto jest najlepszy.
Questa è la volta buona per vedere chi è veramente il più bravo tra i lottatori.
Zgadzacie się?
Siete d'accordo con me?
Tak, niech zaczynają.
Ho promesso a Kenta che non avrei mai più violato le regole.
Przyrzekłem Kencie nigdy więcej nie złamać reguł, ale czy mogę pokonać jaskinię tygrysów i dotrzymać przyrzeczenia?
Ma posso vincere contro la tana delle tigri e mantenere la promessa.
Il primo incontro vede l'uomo leone contro la mummia egiziana, durata trenta minuti.
Pierwsi na ringu spotkają się człowiek lew i mumia egipska. Czas walki trzydzieści minut.
L'uomo leone ha azzannato la spalla della mummia egiziana, persino Branchi non morde così.
Człowiek lew zaatakował mumię egipską, silnie gryząc go w ramię.
La mummia egiziana ha rovesciato l'uomo leone.
Mumia egipska powalił człowieka lwa.
Ma che sta facendo la mummia egiziana?
Co on robi?
Ma questo è...
Boże drogi, to pieprz! Mumia egipska ma pieprz pod bandażami.
Mio Dio, ma questo è Pepe! La mummia egiziana nasconde Pepe nelle bende!
Niewiarygodne.
È un comba... È una cosa davvero incredibile!
È truccato.
Oszustwo, nie walczą naprawdę.
Non è un vero combattimento questo.
Nie dają z siebie wszystkiego.
Non danno il meglio di loro stessi. È evidente che si scateneranno come belve feroci solo contro di me.
To jasne, że tylko na mnie rzucą się jak rozwścieczone bestie.
E ora, tifosi della lotta, ecco a voi il miglior lottatore giapponese mascherato, l'uomo tigre!
Drodzy kibice, oto przed wami najlepszy zamaskowany zapaśnik japoński, tygrysia maska. Idź precz!
L'uomo tigre sta per combattere contro l'uomo senza volto, mister No!
Tygrysia maska i człowiek bez twarzy, mister Nikt.
Mister No, siamo con te!
Panie Nikt, jesteśmy z tobą, wykończ go!
Vinci! Vinci!
Co on wyprawia?
Cosa fa al posto della testa?
Ricordati che avrai un premio di centomila dollari se lo batti.
Dostaniesz sto tysięcy dolarów, jeśli go pokonasz.
Ha tradito Tana delle Tigri, ma ha anche tradito i suoi tifosi giapponesi.
Zdradził jaskinię tygrysów oraz swoich japońskich kibiców.
Quindi nessuno dirà niente, potrai combattere come vuoi, ma attento a non sbagliare.
Nikt ci nie przeszkodzi, możesz walczyć jak chcesz. Uważaj, żaden sędzia cię nie powstrzyma, możesz faulować.
Non sarai fermato da nessun arbitro e quindi puoi anche commettere dei falli. <laughs> E ora suona pure il gong.
Niech odezwie się gong.
Il combattimento ha inizio.
Walka rozpoczęta.
L'uomo tigre attacca immediatamente.
Tygrysia maska atakuje.
È tutto unto d'olio.
Cały śliski od oleju.
Ehi, arbitro, devi intervenire.
Panie sędzio.
E perché?
No to co?
Ha il corpo unto d'olio, non è ammesso.
Ma ciało nasmarowane olejem, to nieprzepisowo.
Ricorda, questa sera non esistono regole.
W tej walce reguły nie obowiązują, nie ma co się skarżyć.
È inutile lamentarsi.
Non è giusto un incontro senza regole!
To niesprawiedliwe. Jesteś już na ringu, nie wycofuj się.
Che aspetti a muoverti?
Pokaż mu, co potrafisz.
Fagli vedere che puoi farcela!
Ci devo riuscire.
Musi mi się udać.
Mi sono ferito, non è possibile.
Jestem ranny, nie mogę dalej.
Che hai, uomo tigre?
Co z tobą, tygrysia masko?
Oggi non ti batti, uomo tigre!
Czemu nie walczysz?
Accidenti, è tutto scivoloso!
To niemożliwe, wyślizguje się z rąk.
Guardate, l'uomo tigre è caduto al primo colpo che mister No gli ha dato con la testa.
Tygrysia maska padł od pierwszego uderzenia człowieka bez twarzy.
Stavolta verrà sconfitto.
Zaraz zostanie pokonany.
Mai! Nessuno riuscirà mai a battere l'uomo tigre!
Nikt go nigdy nie pokona.
Oh no, dai!
O nie, odsuń się!
Ha la testa più dura del marmo.
Ma głowę twardszą niż marmur.
Oh no, quello è proibito!
To zabronione.
Cosa dici? In questo combattimento non c'è niente di proibito.
W tej walce nic nie jest zabronione.
Stai zitto tu!
Dai!
Oh.
Meno male che la scala era indebolita dal primo colpo.
Na szczęście schodki były już nadwyrężone od pierwszego uderzenia, inaczej byłby mnie zabił.
Altrimenti mi avrebbe ucciso. Oh, no!
Nie.
Mister No ha preso il gong e si avvicina all'uomo tigre per colpirlo.
Mister Nikt pochwycił gong i zbliża się do tygrysiej maski, by go uderzyć.
Non ce la farai a prendermi.
Nie dopadniesz mnie. Muszę złamać przepisy, jeśli chcę wygrać.
Dovrò violare le regole se voglio vincere.
Uważaj, tygrysia masko!
Attenzione, uomo tigre!
Forza, uomo tigre!
Odwagi!
Prendilo, tigre!
Atakuj!
Forza!
Trzymaj się!
Prendilo, uomo tigre! Vinci quel mostro, dai!
Walcz, pokonaj tego potwora!
Oh no, che dirà che?
Co powie Kenta? Nie mogę.
Non posso. Dai, mister!
Dalej, panie Nikt! Pokonaj zdrajcę!
Mi mancano le forze.
Brak mi sił.
Forza, uomo tigre!
Trzymaj się, tygrysia masko, zrób coś!
Perché non reagisci? Avanti!
Zdrajca, tygrysia maska nas zdradził.
L'uomo tigre non è un traditore, nessuno lo capisce.
On nie jest zdrajcą, nikt tego nie rozumie. Nie jest zdrajcą.
L'uomo tigre non è un traditore, fa qualcosa, tigre.
Zrób coś, tygrysia masko, pokaż im, kim jesteś.
Fagli vedere chi sei, raccogli tutte le tue forze e combatti.
Zbierz w sobie wszystkie siły i walcz.
Puoi combattere molto più duramente, uomo tigre, forza!
Możesz walczyć znacznie ostrzej.
Cerca di calmarti, Kenta.
Uspokój się, Kento, zobaczysz, da sobie radę.
Vedrai che ce la farà.
Non ci sono regole, tutto è permesso.
Nie ma reguł, więc wszystko dozwolone.
E allora perché l'uomo tigre non combatte come il suo avversario?
Czemu tygrysia maska nie walczy jak jego przeciwnik?
Non può lottare lealmente, si farà male.
Nie może walczyć fair, bo zostanie ranny.
Già, è vero, hai ragione.
Tak, masz rację.
E lo chiamano traditore, capisci?
Nazywają go zdrajcą, ale on wcale nim nie jest.
Lo chiamano traditore, ma non è così.
Ha ragione, perché dovrebbe osservare le regole soltanto lui?
Czemu tylko on miałby przestrzegać reguł? Nie muszą inni, to i on nie musi.
Ciò che vale per gli altri vale anche per l'uomo tigre.
Ha ragione, vero Rurico?
Ma rację.
Sì, è vero, è giusto.
Muszę mu powiedzieć, żeby walczył tak jak inni.
Gli devo dire che può lottare come gli altri.
Kenta, che fai?
Kenta, w jaki sposób mu powiesz?
Come puoi dirglielo?
Gli telefono, sono sicuro che mi ascolterà.
Zatelefonuję do niego, na pewno mnie posłucha.
Questo non ce l'aspettavamo.
Tego się nie spodziewaliśmy. Tygrysia maska jest w opałach i chyba...
L'uomo tigre si trova nei guai e sembra non sia... Che c'è?
Co jest?
Un tifoso dell'uomo tigre, un bambino chiamato Kenta, ha appena telefonato per inviare una comunicazione al suo idolo.
Jeden z młodych kibiców tygrysiej maski, Kenta, zadzwonił z prośbą o przekazanie wiadomości swemu idolowi.
Kenta!
Kenta.
Kenta dice che l'uomo tigre non è tenuto ad osservare le regole.
Kenta powiedział, że tygrysia maska nie musi przestrzegać reguł.
Non è un combattimento leale e quindi è libero di fare ciò che vuole.
To nie jest uczciwa walka, więc może postępować jak inni.
Kenta dice così.
Tak powiedział?
A Kenta non importa.
Wszystko dozwolone, a więc...
Pensavo che fosse ormai finito, invece...
Myślałem, że już po nim. Dalej, tygrysia masko, możesz zwyciężyć.
Devo reagire.
Muszę coś zrobić. Cokolwiek o mnie pomyśli, to nieważne.
Qualunque cosa penserete di me non ha importanza.
L'uomo tigre si è improvvisamente ripreso, è molto più combattivo e sta usando le sue tecniche tremende.
Tygrysia maska odzyskał siły, wstąpił w niego nowy duch walki, używa swoich dawnych chwytów.
Attenzione! Ha sollevato mister No scagliandolo con una violenza inaudita.
Uwaga! Rzucił przeciwnika z niespotykaną siłą.
L'uomo tigre lo scalcia violentemente, ogni tecnica giunge a segno.
Tygrysia maska uderza gwałtownie, każdy cios jest dokładnie wymierzony.
Questo colpo è chiamato calcio di coltello.
Bene, e adesso passiamo alla seconda parte.
Dobra, teraz przechodzimy do drugiego etapu.
Questa volta non ti mollo.
Już ci nie popuszczę.
L'uomo tigre usa una tecnica fallosa, tiene la corda in modo che mister No resti bloccato e gli fa sbattere la testa contro il palo del ring.
Tygrysia maska znów fauluje, unieruchomił przeciwnika i uderza jego głową o słup. Boję się, nie bój się.
Basta, uomo tigre!
Dość, tygrysia masko.
Ce l'ha fatta.
Udało mu się, wiedziałem, że potrafi.
Poteva farcela. Prima rispettava le regole perché mi aveva promesso di lottare sempre lealmente.
Przedtem przestrzegał zasad, bo mi to przyrzekł. Chcę mu urwać głowę.
Kowalski era solito tagliare le orecchie agli avversari, ma era un bambino paragonato a me.
Kowalski zwykł obcinać uszy przeciwnikom. To pestka w porównaniu ze mną. Nie ma na świecie gorszego widoku.
Questo è il peggior spettacolo del mondo.
L'uomo tigre.
Tygrysia maska.
La tua testa è una palla d'acciaio.
Twoja głowa to żelazna kula.
No, la tua vera testa non era quella, ma questa.
Prawdziwa była niżej.
Per questo motivo sembrava avere il collo così lungo.
Dlatego szyja wydawała się tak długa. Oto wytłumaczenie twej dziwnej budowy.
Ecco il perché della sua forma strana. Vuoi sapere come l'ho capito?
Domyśliłem się, kiedy uderzyłem stalowym gongiem.
Me ne sono accorto quando ho picchiato con il gong d'acciaio e la testa ha suonato come metallo.
Słychać było brzęk metalu. Zwyciężyłem.
Ho vinto. Perché non mi applaudono?
Zwyciężyłem.
Baba starà disputando il match finale, lui avrà certamente un bel applauso.
Baba pewnie walczy w finałowym meczu, jest oklaskiwany. Baba, jesteś najlepszy! Brawo, baba, jesteś wielki!
Evviva!
Niech żyje!
Evviva! Il mio uomo tigre ha vinto!
Mój zawodnik wygrał.
Il mio uomo tigre ha vinto! Tigre non è solo tuo, Kenta.
Wcale nie twój, wszyscy go kochamy tak samo jak on nas.
Tutti noi gli vogliamo bene come lui ne vuole a noi.
Sì, Capi ha ragione.
Ona ma rację, tygrysia maska jest nasz, to prawda.
L'uomo tigre è di tutti. È vero!
Oh, Naoto, se tu potessi sentire le nostre voci.
Na oto, gdybyś mógł ich słyszeć.
Mi sembra di sentire le voci dei miei.
Wydaje mi się, że słyszę głosy moich dzieci.
È il miglior applauso per me, il più ambito.
To dla mnie najlepsza pochwała, najbardziej upragniona.
Fermati!
Moje gratulacje, ale pamiętaj, że mister Nikt był najsłabszym z twoich przeciwników i wcale niełatwo ci przyszło go pobić.
<laughs> Le mie congratulazioni, uomo tigre. Però ricordati che mister No era il più debole dei tuoi avversari, anche se non è stato molto facile per te battere.
Inni z niecierpliwością czekają na wejście na ring, by z tobą walczyć.
Gli altri stanno aspettando con ansia il momento di mettere piede su questo ring per combattere.
Mostri maledetti.
Przeklęte potwory.
Vi batterò tutti.
Wszystkich was pokonam.
L'uomo tigre vincerà il trofeo di questo torneo dei lottatori mascherati.
Tygrysia maska zdobędzie trofeum turnieju zamaskowanych zapaśników.